Przepiękne gole po trafieniach z dystansu. Kontrowersje sędziowskie w Wikielcu i Skierniewicach. Czas na magazyn skrótów dwudziestej kolejki. Śmiało można powiedzieć, że miniony weekend dowiózł pod kątem ligowych emocji. Nie brakowało pięknych goli, a niektóre decyzje arbitrów budziły wątpliwości. Czołówka straciła punkty, natomiast w środku stawki jest ogromny ścisk. Na początek wędrujemy do Radomia, gdzie w piątkowy wieczór Broń podejmowała Polonię Lidzbark Warmiński. Gospodarze na niebiesko, goście w strojach białych. W trzydziestej ósmej minucie świetną akcję przeprowadził Patryk Jakubczyk, a Hamed Junior Timite wpakował futbolówkę do siatki. Broniarze większość punktów zdobywają na swoim stadionie, tracą też tam bardzo mało bramek. Jeszcze przed końcem pierwszej połowy kolejną akcję przeprowadził Hamed Junior Timite. Faulowany był gracz Broni w polu karnym i arbiter wskazał na jedenasty metr. Do piłki podszedł już jak zwykle Sebastian Kobiera. Kobiera, kapitan Broni, trafia jednak w poprzeczkę i ten rzut karny nie zostaje zamieniony na gola. Na początku drugiej połowy podopieczni trenera Piotra Jacka zyskali przewagę. Dośrodkowanie z prawej strony, strzał jednak na posterunku jest Jakub Kosiorek. pięćdziesiąta dziewiąta minuta gry. Popędził lewą stroną Czerni, zagrał przed pole karne do Klaudiusza Krasy, a ten bezpośrednio z powietrza fenomenalnie uderzył i nie dał szans bramkarzowi gospodarzy. Przepiękne trafienie, których w tej kolejce nie brakowało. Chwilę później Shinonaga był na wysokości dwunastego metra, ale bardzo w tej sytuacji spudłował. osiemdziesiąta czwarta minuta, świetne prostopadłe podanie Baszlaja, zgrywa piłkę Winiarski, jest jeszcze Putin, Majchrowski do Winiarskiego, a były gracz Pilicy i Pogoni Grodzisk Mazowiecki zapewnia trzy punkty swojej drużynie. Partnerem technologicznym uSports jest Sport Stream Kit. Jeżeli chcecie wznieść swoje streamy na jeszcze wyższy poziom, to zajrzyjcie do linku w opisie. Dziesiąta Jagiellonia grała z trzynastą Wiktorią Sulejówek. Oba zespoły na inaugurację rundy wiosennej zremisowały dwa do dwóch, więc w sobotnim meczu liczyły na komplet punktów. Jagiellonia przystępowała do rywalizacji bez Bartosza Mazurka, który zagrał w pierwszej drużynie Jagiellonii w starciu z Widzewem Łódź.
Dziesiąta minuta, walka o piłkę w środkowej strefie, świetne podanie Maksymiliana Korczaka, nieco zbyt wczesne wyjście z bramki Żynela i Konrad Rudnicki otwiera wynik w Białymstoku. To piąte ligowe trafienie napastnika Wiktorii. W dziewiętnastej minucie Toki Hirosawa przeprowadził świetną akcję. Kozłowski zgrał do Stypułkowskiego, ten był faulowany w obrębie szesnastki i arbiter wskazał na jedenasty metr. Do piłki podszedł Presley Pululu i bardzo pewnie wykorzystał tę jedenastkę. Po zmianie stron Wiktoria zaatakowała rywala. Prawą stroną popędził Dębski, zagrał w szesnastkę, tam był faul, który dostrzegł sędzia i mamy kolejny rzut karny w tym meczu. Sebastian Pindor bardzo precyzyjnie, podobnie jak Pululu, dwa jeden dla Wiktorii. siedemdziesiąta ósma minuta, chwilę wcześniej w polu karnym faulowany był Jankowski, ponownie do piłki ustawionej na jedenastym metrze podszedł Pindor, ale tym razem Żynel fantastycznie wyczuł intencję strzelca. Jagiellonia rzuciła się do odrabiania strat. osiemdziesiąta pierwsza minuta, dośrodkowanie Tokiego Hirosawy, a Dominik Kobus wyrównuje stan spotkania. Gospodarze szybko biorą piłkę w ręce i starają się w tej końcówce zdobyć gola zwycięskiego. Alan Rybak, bardzo blisko było trzeciej bramki dla Jagiellonii. Ciekawy mecz w Białymstoku, który kończy się remisem dwa do dwóch. W sobotę o czternastej na bocznym boisku w Skierniewicach lider Unia podejmowała Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Goście przed tą serią gier byli na ósmym miejscu w tabeli, a w pierwszej kolejce rundy wiosennej przegrali z L K S-em Łomża trzy do jednego. W dwunastej minucie Hubert Michalik przedzierał się między obrońcami Unii. Ciach podał do Michalika, a ten z ostrego kąta wpakował piłkę do siatki i niespodzianka miała miejsce w Skierniewicach, bo w dwunastej minucie to goście wyszli na prowadzenie. Odpowiedź Unitów nadeszła w dziewiętnastej minucie. Papikian dośrodkował z rzutu wolnego, a Karol Turek najwyżej wyskoczył w polu karnym i skierował piłkę do siatki. trzydziesta siódma minuta, wrzut z autu, Jampol wykłada piłkę do Huberta Michalika. Skrzydłowy z numerem siódmym notuje drugie trafienie w tym meczu. Mnóstwo się działo w tej rywalizacji po zmianie stron. pięćdziesiąta dziewiąta minuta gry. Czarnecki do spółki ze Szmydem. Czarnecki, poprzeczka po tym strzale takim miękkim, zawieszonym nad Odczynaszenką. sześćdziesiąta piąta minuta. Zgrywa Michalik, Ciach i do dwóch bramek Hubert Michalik dokłada asystę, a cieszy się Z trafienia wracający do pierwszego składu i roli lidera Świtu Arkadiusz Ciach. Unia była częściej w posiadaniu piłki, Świt rzadko zagrażał bramce Soberki, ale w sześćdziesiątej siódmej minucie po raz kolejny w polu karnym skutecznością, przytomnością wykazał się Hubert Michalik i bardzo niespodziewanie to goście mieli cztery bramki na swoim koncie. Gracze trenera Kamila Sochy nie poddawali się i ruszyli w pogoń za Świtem. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, dwunasty gol w tym sezonie najlepszego strzelca Unii Kamila Sabiły. siedemdziesiąta piąta minuta, uderzenie głową Otczenaszenko, Sołtysiński reklamuje tam, że piłka przekroczyła linię bramkową, ale arbiter tego nie dostrzegł. osiemdziesiąta piąta minuta, Sabiło do Sołtysińskiego, poprzeczka, mnóstwo szczęścia w tej sytuacji miał golkiper Świtu. Unia miała sytuację za sytuacją. Papikjan, dziewięćdziesiąta minuta, Kamil Sabiło sam na sam z bramkarzem. Sabiło! Spudłował najlepszy strzelec gospodarzy. Doliczony czas gry. Turek do Mateusza Szmyta. Piłka się odbija gdzieś, przechodzi nad bramkarzem i jest już tylko trzy do czterech. Ostatnia minuta tego spotkania, ostatnia akcja. Szymon Sołtysiński, szansa na wyrównanie. To była piłka meczowa. Ostatecznie Świt wygrywa niespodziewanie w Skierniewicach cztery do trzech. Dziewiąty G K S Wikielec w czerwonych strojach rywalizował z wiceliderem Legią dwa Warszawa. W trzeciej minucie prawą stroną atakował Daniel Kamiński, dośrodkował w szesnastkę, a tam Julian Kobus zdobył swojego drugiego gola w tym sezonie. dwadzieścia minut później ponownie w narożniku znalazł się z piłką Kamiński. Ponownie dośrodkował, tym razem na nogę João Augusto, a Brazylijczyk fantastycznie przyłożył nogę do piłki i efektywną cieszynką świętował drugiego gola dla G K S-u. Po zmianie stron legioniści ruszyli do odrabiania strat. Mateusz Możdżeń zza pola karnego. Piąta bramka w tym sezonie kapitana legionistów. siedemdziesiąta szósta minuta, rzut karny dla gości. Adam Ryczkowski bardzo pewnie pokonuje Michała Leszczyńskiego i mamy remis. Pod koniec spotkania w osiemdziesiątej drugiej minucie Możdżeń jeszcze raz uderzył, tym razem zewnętrzną częścią stopy. Fantastycznie i Legia wyszła na prowadzenie. Ale to, co najciekawsze, to, co najbardziej kontrowersyjne, dopiero przed nami. dziewięćdziesiąta minuta meczu. Mateusz Szmyt pędzi sam na sam z bramkarzem. Zdaniem arbitra jest faulowany i Rafał Boczoń ogląda w tej akcji czerwoną kartkę. Arbiter pokazał na jedenasty metr, a piłkę ustawił João Augusto. João Augusto bardzo pewnie trzy do trzech, choć będzie na pewno sporo kontrowersji po tym spotkaniu.
Szósty P G G G K S Bełchatów grał z czwartym zespołem w tabeli, czyli Wigrami Suwałki. Gospodarze na zielono, goście Suwałk w strojach białych. W obu drużynach w ostatnim czasie doszło do zmian trenerów. Artura Derbina zastąpił Patryk Rachwał, a Pawła Cimochowskiego Marcin Gałązka. Na początku meczu groźną sytuację przeprowadzili suwalszczanie, jednak Kasjanowicz wykazał się w tej sytuacji dobrym refleksem. Po upływie godziny gry odzyskał piłkę Napołow. Napołow znalazł się na wysokości osiemnastego metra, ale oddał strzał, który był niecelny. W czterdziestej siódmej minucie Napołow dośrodkował na głowę Bartosińskiego. Ten z piątego metra trafił do siatki i bełchatowianie wyszli na prowadzenie. W czterdziestej dziewiątej minucie Głowicki zagrał bezpośrednio w stronę swojego napastnika. Lutostański był faulowany po nieporozumieniu między Czerechem a Kasjanowiczem i arbiter wskazał na rzut karny. Do piłki podszedł zawodnik, dyrektor sportowy Wigier Suwałki Maciej Makuszewski i wyrównał stan rywalizacji. siedemdziesiąta pierwsza minuta. Serhij Napołow, kapitalne uderzenie bezpośrednio z rzutu wolnego, nie miał szans Mateusz Taudul. Kilka minut później Wigry starały się jednak odpowiedzieć na to trafienie Napołowa. Makuszewski, równie piękne, jeśli nie ładniejsze uderzenie, przepięknie zakręcona futbolówka i Wigry wyrównują stan meczu. Dosłownie sześćdziesiąt sekund później Patryk Pytlewski był bliski zdobycia fantastycznej bramki przewrotką, ale Taudul był na posterunku i mecz kończy się podziałem punktów. We wtorki o dwudziestej zapraszamy na Trzeciaka, czyli magazyn na żywo o trzeciej lidze grupy pierwszej. Transmisja na kanale uSports. Do zobaczenia. Napędzona zwycięstwem ze Stomilem Olsztyn Lechia Tomaszów Mazowiecki w czerwonych strojach rywalizowała z Pelikanem Łowicz, który w pierwszej kolejce rundy wiosennej uległ Unii Skierniewice w derbach regionu. W tym meczu było mnóstwo sytuacji, oglądajcie uważnie. dwudziesta druga minuta, Rybicki zagrywa do Ziarka, ten do Chwałowskiego, Chwałowski wykłada piłkę wzdłuż bramki, a futbolówkę do siatki z bliskiej odległości posyła Bartosz Zbroiński. dwadzieścia minut później uaktywnił się duet Pieńkowski-Rybicki. Ten pierwszy zagrywał do drugiego i mamy dwa do zera. Jeszcze przed przerwą graczy z Łowicza było stać na odpowiedź. Dośrodkowywał z rzutu rożnego Łapiński, futbolówka wróciła jeszcze w pole karne do Patryka Pierzaka, który na dalszym słupku zamknął całą akcję. Mieliśmy dwa do jednego.
Kolejna akcja to popis indywidualny Marcina Pieńkowskiego. Pieńkowski wpadł w pole karne, minął Murata, zagrał do Zbroińskiego, a ten bardzo pewnie wykorzystał swoją szansę i zdobył swojego drugiego gola w tym meczu, a czwartego w całym sezonie trzeciej ligi grupy pierwszej. siedemdziesiąta piąta minuta, Pieńkowski indywidualnie, bardzo spokojnie pakuje piłkę do siatki obok bezradnego Patryka Orła. W osiemdziesiątej minucie był już na boisku Kamil Szymczak, kapitalnie minął rywala, zakładając mu siatkę. Piłka jeszcze odbiła się od jednego z zawodników, a Mateusz Kępski był najsprytniejszy w szesnastce i podwyższył na pięć do jednego. dziewięćdziesiąta minuta, dośrodkowanie, Kępski, dublet napastnika Lechii. Gospodarze wygrywają z Pelikanem aż sześć do jednego. Niezwykle ważne dla układu w dolnej części tabeli spotkanie było rozgrywane w Mławie, gdzie Mławianka podejmowała Sokoła Aleksandrów Łódzki. Lepiej w ten mecz weszli gracze gospodarzy, bo już w dziesiątej minucie z rzutu karnego bramkę zdobył Michał Stryjewski. Mimo tego, że bliski był obrony bramkarz Sokoła, to zawodnik z numerem dziesiątym otwiera wynik meczu. W czterdziestej pierwszej minucie kolejny rzut karny, kolejna bramka Michała Stryjewskiego i Mławianka prowadzi już dwa do zera. Przy obu sytuacjach nie było kontrowersji. pięćdziesiąta pierwsza minuta, jedna z nielicznych akcji Sokoła, Adam Patora i mamy dwa do jednego. Dwa gole zdobył Michał Stryjewski, więc na swojego gola polował też Mateusz Stryjewski. Fantastyczne uderzenie z dystansu i Mławianka prowadzi trzy do jednego. siedemdziesiąta ósma minuta, Stefański z rzutu rożnego, a gola zdobywa Iwan Hurenko, najskuteczniejszy obrońca w trzeciej lidze. To już ósmy gol w tym sezonie gracza z numerem drugim. Pod koniec spotkania w osiemdziesiątej pierwszej minucie na boisku był już Damian Kwapiński, wychowanek Mławianki, młody zawodnik w debiucie zdobywa swoją bramkę ku uciesze kolegów z drużyny. osiemdziesiąta czwarta minuta, Jakub Tworek ustala wynik meczu na sześć do jednego. Mławianka demoluje Sokoła i zdobywa komplet punktów w swoim pierwszym meczu na wiosnę. Mająca największe zaległości Warta Sieradz w zielonych strojach grała ze Stomilem Olsztyn. Sobotni mecz to debiut nowego szkoleniowca Warty Marka Przybyła, który zmienił na tym stanowisku Krzysztofa Orzeszka. W pierwszej połowie nie oglądaliśmy wielu sytuacji, oto jedna z nich. Maćczak zagrał do Oskara Kacperskiego, ten zbliżał się do szesnastki. Uderzenie, które broni Jakubowski, a dobitkę zmarnował Jakub Piela. W sześćdziesiątej siódmej minucie kolejna akcja Warty. Dobry przerzut Pietrzaka na prawo. Tam był Maćczak. Podanie do Trubnikowa. Trubnikow uderza. Jakubowski paruje piłkę na poprzeczkę.
W siedemdziesiątej ósmej minucie obejrzeliśmy akcję, która rozstrzygnęła losy spotkania. Kręcichwost wyłożył piłkę do Ślesickiego, a środkowy obrońca Warty fantastycznym uderzeniem z dwudziestu pięciu metrów pokonuje Jakubowskiego i Sieradzanie obejmują prowadzenie. Charakterystyczna radość Ślesickiego, więc gratulacje dla niego i dla partnerki. W końcówce jeszcze Warta próbowała, Stomil miał swoje szanse, ale nie zagroził w wystarczający sposób bramce Warty i gospodarze wygrywają jeden do zera. Trzeci L K S Łomża grał z piątą Wisłą dwa Płock. To jeden z hitów tej serii gier, po którym spodziewaliśmy się wiele. W zespole Wisły były gracz Łomżan Adrian Bielka i to on na początku meczu miał szansę na pierwszego gola w tym spotkaniu. Dobre zawody rozgrywał Filip Karmański, dobrze też prezentował się Cezary Sauczek, jednak strzał z dziewiętnastej minuty był niecelny. Pod koniec pierwszej połowy popędził Krzyżański, zagrał do Bielki. Bielka miał sytuację sam na sam z Olszewskim, jednak jej nie wykorzystał. Po zmianie stron Antkowiak zagrał na prawo do Owczarka, Owczarek do Niewiadomskiego, piłka na głowie gracza L K S-u, jednak Klon w bramce bardzo pewnie. osiemdziesiąta minuta, szansa dla Sauczka. Jego strzał najpierw został zablokowany, później jeszcze Winsztal, Winsztal, ale trafia tylko w słupek. L K S bardzo mocno starał się, żeby zdobyć zwycięską bramkę. osiemdziesiąta trzecia minuta, Owczarek obok słupka i spotkanie kończy się bezbramkowym remisem. Oto komplet wyników dwudziestej kolejki. W tej serii gier padło mnóstwo bramek. Mławianka wygrała z Sokołem sześć do jednego. Takim samym rezultatem zakończyło się spotkanie Lechii z Pelikanem w Skierniewicach. Unia przegrała ze Świtem trzy do czterech. G K S zremisował z Wigrami dwa do dwóch. Tyle samo było w meczu rezerw Jagiellonii z Wiktorią Sulejówek. W Wikielcu Legia straciła punkty. Zerknijmy na tabelę ligową. Na pierwszym miejscu Unia Skierniewice czterdzieści dwa punkty. Gracze trenera Kamila Sochy mają jeden mecz więcej rozegrany od rezerw Legii. Wojskowi w środę to spotkanie zaległe rozegrają i będą mieli szansę na dogonienie rywala. Na trzecim stopniu podium L K S Łomża, czwarte miejsce to Wigry Suwałki, na piątym Broń Radom, a na szóstym rezerwy Wisły Płock. Ogromny ścisk w tej środkowej strefie. Między piątą Bronią a trzynastą Wiktorią Sulejówek jest tylko sześć punktów różnicy. W strefie spadkowej Stomil, Pelikan, Polonia i Sokół.
A jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, to piętnaście goli ma Antkowiak, za jego plecami Kamil Sabiło, który ma goli dwanaście i Kostia Czerni z dziesięcioma trafieniami. Po osiem goli mają Hurenko, Makuszewski i Michał Stryjewski. Zestawienie par dwudziestej pierwszej kolejki. Bardzo ciekawie zapowiada się starcie Wisły Płock i Unii Skierniewice. Interesująco będzie też w Nowym Dworze Mazowieckim, gdzie Świt zagra z rozpędzoną Lechią. Zapraszamy na nasz program na żywo, Trzeciak, czyli magazyn o Betclic trzeciej lidze grupie pierwszej. W ten wtorek naszymi gośćmi będą Hubert Michalik, Sebastian Kobiera i Damian Jaroń. To już wszystko w naszym magazynie skrótów. Bardzo dziękujemy za to, że jesteście z nami. Zostawcie łapkę w górze, dajcie suba naszemu kanałowi. Do zobaczenia, do usłyszenia.